Szanowni Państwo, jeżeli spotkamy kogoś, że coś się wydarzyło, leży na ulicy, na korytarzu szpitalnym czy gdzieś w jakimś pomieszczeniu, musimy po pierwsze podejść do niego, żeby sprawdzić, co się stało, ale jednocześnie zadbać o to, żebyśmy nie zostali przy tym udzielaniu pomocy jedyni. Czyli po prostu rozglądamy się, podchodząc do tego poszkodowanego, rozglądamy się w koło i mówimy: proszę pani, proszę pana, proszę zostać ze mną, bo musimy zobaczyć, co się stało. I wtedy mamy dodatkowe ręce, chociażby do tego, że będzie miał kto wezwać pomoc w tym czasie, kiedy my będziemy udzielać pomocy. Proszę Państwa, to jest ten nasz poszkodowany, który leży w jakimś pomieszczeniu, więc po pierwsze musimy sprawdzić jego podstawowe czynności życiowe. W pierwszej kolejności podchodzimy i sprawdzamy, czy jest przytomny. Chwytając go za ramiona i potrząsając, pytając się: proszę pani, proszę pana, czy pan mnie słyszy? Nie możemy tej metody zastosować jedynie, jeżeli podejrzewamy, że doszło do urazu kręgosłupa szyjnego, żeby nie spowodować destabilizacji w tym odcinku kręgosłupa. Wtedy musimy tą przytomność sprawdzić inną metodą, uciskając na przykład na klatkę piersiową lub w jakiśkolwiek inny sposób, żeby sprawdzić, czy nasz poszkodowany jest przytomny. Jeżeli jest nieprzytomny, to przechodzimy do dalszych kroków. Naszym krokiem jest sprawdzenie, czy oddycha. Ale żeby sprawdzić, czy poszkodowany ma oddech, musimy udrożnić mu drogi oddechowe, ponieważ nie wolno sprawdzać oddechu bez udrożnionych dróg oddechowych. Podstawową metodą udrożnienia dróg oddechowych jest odchylenie głowy z uniesieniem żuchwy lub druga metoda, wysunięcie żuchwy ponad szczękę, prawda? Czyli takie dwie metody mamy u osób dorosłych. U dzieci musimy głowę, żeby były drożne drogi oddechowe, ustawić w tak zwanej pozycji węszącej i wtedy musimy podłożyć coś pod barki, bo inaczej tej pozycji nie uzyskamy. To wynika z budowy anatomicznej dziecka, że ta głowa jest proporcjonalnie do reszty tułowia większa niż u dorosłego. Po udrożnieniu dróg oddechowych przechodzimy do sprawdzenia oddechu metodą widzę, czuję, słyszę przez 10 sekund. Najprościej jest sobie odliczać raz, dwa, trzy, cztery, pięć i tak dalej do 10. I wtedy wiemy, że nasz poszkodowany przez te 10 sekund nie oddychał lub oddychał, ile tych oddechów było. Jeżeli nie ma oddechu, wtedy po pierwsze mówimy do tej osoby, którą poprosiliśmy, żeby z nami została, proszę wezwać pomoc. Mamy tutaj poszkodowanego, który nie oddycha i potrzebujemy zespołu reanimacyjnego. <clears throat> I przechodzimy do dalszych czynności, czyli jeżeli to jest dziecko, to wykonujemy 5 wdechów ratowniczych. U dziecka wszystko zależy od jego wielkości, prawda? Albo tak jak u dorosłego, zaciskając skrzydełka nosa i wdmuchując powietrze przez usta, 5 wdechów ratowniczych, lub jeżeli to jest małe dziecko, obejmujemy ustami zarówno usta, jak i nos i też wykonujemy 5 wdechów ratowniczych. Te 5 wdechów ratowniczych też stosujemy u osób, do których doszło do zatrzymania krążenia w wyniku zadzierzgnięcia, powieszenia lub podtopienia. Jeżeli to jest nasz przykładowy dorosły, który z jakichś innych przyczyn doszło do niego do zatrzymania krążenia, po stwierdzeniu, że nie oddycha, przechodzimy do ucisków klatki piersiowej. 30 uciśnięć w klatce piersiowej. Wyznaczamy sobie linię, prawda, pomiędzy sutkami, po środku mniej więcej klatki piersiowej. Wykonujemy 30 uciśnięć. Żeby nie zastanawiać się, jak głęboko mamy je wykonać, ponieważ w różnych grupach wiekowych są to różne wielkości w centymetrach podawane. Jest taki prosty sposób. Wykonujemy tak głęboko uciśnięcie, żeby wykonać je na 1/3 wysokości, prawda, klatki piersiowej w wymiarze poprzecznym. Czyli przykładowo, jeżeli ten wymiar ma 15 cm, to musimy na 5 cm wykonywać uciski. Prawda? Wykonaliśmy 15 uciśnięć i 2 wdechy. To jest u dzieci. Jeżeli to jest dorosły, wykonujemy 30 uciśnięć. I następnie u dzieci i u dorosłych 2 wdechy, a u noworodków po 3 uciśnięciach 1 wdech. Cały czas wykonując wdechy dbamy się o to, żeby drogi oddechowe były drożne, prawda? Czyli jeżeli wykonywaliśmy te uciśnięcia i przechodzimy do wdechów, to staramy się najpierw udrożnić drogi oddechowe, żeby te nasze wdechy były efektywne. Czyli są 3 schematy. Noworodek, czyli do 28 dnia. 3 uciśnięcia, 1 wdech. Dzieci 15 uciśnięć, 2 wdechy. Dorośli 30 uciśnięć, 2 wdechy.
Tak wyglądają podstawowe czynności reanimacyjne we wszystkich grupach wiekowych.